I said you want some breakfast?
Siostrzyczko, chcesz płatków?
Let me pour you a bowl.
Tego syfu z cukrem?
No, ma'am.
Dzięki. Lubię swoje stopy.
I like my feet.
Daj znać, jeśli czegoś ci trzeba.
Well, if you need anything at all, please let me know. I want to make sure you're comfortable.
Zależy mi na twoim komforcie.
Hey, well, you got a heating pad?
Mamo, masz termofor?
Sleeping on Hector's futon is not the move.
Hektor ma niewygodny materac. Nocuj u Alii. Kazała mi spać na pufie.
Hey, you're the one who said you wanted to play catch.
Sama chciałaś się bawić w koty. Nakręcałaś mnie. Trzeba było mnie nie słuchać.
Cut the complaining, all right?
Nie narzekać mi tu.
You're sucking the magic out of my Lucky Charms.
Moje płatki stracą całą magię.
Look, Bernard, like I said, I didn't know that they were gonna kick you out of your apartment too.
Bernard? Nie wiedziałam, że ciebie też wyrzucą.
Aaliyah, Maya, the children, suck it up.
Alia, Maja, nie psioczcie.
You don't pay rent.
Nie płacicie czynszu. Ja też nie płaciłem.
Neither did I. What's up, fam?
Co tam?
No, no, God, no.
Znasz zasady. Nie dla shortów.
You know the rules.
Noś stanik, nie dla klapków.
No shorts, you need a bra, no flip-flops.
Twoje palce pokazują gangsterskie gesty.
Your toes look like they throwing up gang signs.
And they're about to do a drive-by.
I zaraz kogoś zastrzelą.